Mimo że na dworze aura już jesienna, warto ostatnie promienie słońca łapać na świeżym powietrzu. Doskonałą okazję do tego będą mieli mieszkańcy dzielnicy Ostoja. Właśnie zakończyła się tam modernizacja placu zabaw, która była zgłoszona jako projekt budżetu obywatelskiego. Plac zabaw dostępny jest teraz dosłownie dla każdego dziecka.
Projekt budżet obywatelski dostał akceptację z uwagi na to, że plac zabaw był w nie najlepszym stanie. Wobec powyższego zdecydowano się też, że ten plac zabaw będzie przeznaczony również dla dzieci, które nie są w pełni sprawne.
Całkowita wartość prac to ponad 718 tysięcy złotych, z czego 535 tysięcy to dofinansowanie z funduszu PFRON, 120 tysięcy z budżetu obywatelskiego i 63 tysiące z kasy Urzędu Miasta. Urząd Miasta chce, aby w każdej części Pruszkowa znajdowały się place zabaw dla dzieci ze wszystkimi udogodnieniami.
Chcielibyśmy w każdej z części Pruszkowa, żeby takie miejsca były. Na ile pozwolą nam finanse, ale na pewno będziemy realizować takie projekty, bo one są bardzo potrzebne, nie tylko integracyjne, ale też dla naszych dzieciaków, żeby miały gdzie, że tak powiem, dać upust swojej energii. W Parku Mazowsze mamy też zmodernizowany plac zabaw, w którym naprawdę, proszę mi wierzyć, że tam bardzo dużo jest dzieci, które korzystają z tego placu. Więc Gąsin jeszcze nam został, bo tam jest plac zabaw oczywiście przy ulicy Wiśniowej, natomiast na pewno będziemy poszerzali tą ofertę, jak tylko będziemy mogli i oczywiście Rada Miasta przychylnie się do tego ustosunkuje.
Plac zabaw przy ulicy Tadeusza został wyposażony w zabawki, z których mogą korzystać dzieci z niepełnosprawnościami. Nowe ławki, kosze na śmieci. Wymieniono również nawierzchnię oraz zamontowano tablice informacyjne i edukacyjne w języku Braille'a. Zmodernizowany plac zabaw na pewno będzie cieszył niejedno dziecko.